Eluwina Konnichiwaka, z tej strony Plants Daniel XXX, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Starsa. Dokładnie, moi drodzy, chciałbym wam pokazać moje wszystkie skinale, które, moi drodzy, zdobyłem od tego czasu, od grudnia 2018 roku do dzisiaj, czyli październik 2020. Jak wiecie, moi drodzy, będę robić to dalej, ale oczywiście mniej starych. Starych. Taką wam pokażę, moi drodzy, mam strategię skinów dzisiaj. Jeszcze, moi drodzy, nie było 10, ale pokazuję wam. Jak wiecie, do Szelki mam PSG Szelkę. Jest darmowym skinem. Zwykłą Szelkę, ale wiecie, PSG Szelki nie wygrałem. Kupiłem. Dobra. Bandytka Szelka. Star Szelka.
Muszę iść do łazienki. Za 30 minut się zbieram.
Ojej. Ojej, znowu mi tu godosz, mamo. Star Szelka. Proszę się nie odzywałem, no ale kurwa, znowu mama znowu chciała gadać. Ci dobra. Shiba Nita, Nita i Panda. Pytacie się, czemu, moi drodzy, mam Star Szelkę? Otóż po prostu tak to jest prawda. Zagrałem przed 2019 rokiem, więc nikt tutaj nie ma szans mnie oszukać. Nawet Rodzynal. Jak ostatnio widział na 1v1, to mówi prawdę. Co tu mi wysyła zaproszenia od razu ze mną zagrać? Wiecie się odpierdolcie, a teraz nagrywam odcinek. Dobra, do Colta mam Royal Agenta. Kupiłem go w Moon Festival 2019. Outlaw for Points.
Watch out, here I come.
Nie przeszkodzi. Colt, Rockstar Colt, no i tyle. Tutaj mamy Bizonka z dziesięciolecia. Mamy też zwykłego Bizonka, Touchdowna oraz jeszcze niebieskiego Touchdowna, więc dobrze. Do Jessiki. Mamy Red Dragon. Podoba mi się. Za to, że ona ma takie brązowe warkocze i to mi się jedynie podoba. Zwykła Jessica, rycerzowa, Summer Jessica, Shadow King oraz Animal Crossing Jessica, ponieważ ten skin jest na premierę Animal Crossing. Brawl Stars robiło kolaborację z tą grą. Dokładnie, moi drodzy. To jest oczywiście prawda, ponieważ to jest ten sam Tanuki. No i oczywiście podobają mi się bardziej ten, ten, no i ten, ale i tak są przefajne i przesłodkie. Jakby co, to spokojnie. Dobra, do Broka mamy oczywiście Super Rangera, zwykłego Broka, Geek Broka, Boombox Broka, Lion Dance Broka, Hot Rod Broka.
Oczywiście, moi drodzy, do dynamika mamy trenera, czyli tak zwanego Ludwika Boskiego. Jak nie wiedziecie, Ludwik Boski jest trenerem, czyli mówię na niego Ludwik Boski. Zwykły dynamik, pikantny dynamik, robodynamik. Owszem, do klanu Mefia wrócę z Decoxy Team, ale moi drodzy, na razie po prostu próbuję tutaj się jakoś odmścić kolcom. Wczoraj oczywiście nie nagrałem oczywiście pranka, którym rzucam się z nowym nickiem, ale niestety C z górka mnie rozpoznał. Nie wiedział oczywiście, że to jestem ja, ale wiedział. Dobra, bo mam tylko Horusa Boba, jest bardzo fajny. Mam też kupić demonicznego, ale jak wyjdzie w Halloween, to prawdopodobnie zużyję niestety już limit tego, więc albo go kupię w listopadzie. Wiecie, Zombibi to na pewno kupię, bo do Bibi nie mam niczego. Do Babulsika oczywiście mam takiego. No oczywiście. Do 8-bita mam ciekawe. Mam tutaj zwykłego, klasycznego, no i wirusa. Moi drodzy, to jest pierwszy skin, którego kupowałem za 300. Są trzy takie. Do MGR mam zwykłą, koleć, no i oczywiście super fankę. Ta mi się za bardzo podoba. Jest mega fajna. Do El Primo mam El Browna, zwykłego, El Rudo oraz Króla. Jestem najbogatszy. Barley, czerwony, zwykły, złoty, niebieski. Do Pakosa mam Stara, mam zwykłego, mam Serenade'a.
Time to take care of the weeds.
Tutaj do róży nic nie mamy. Do Richeta miałem mieć popcornowego, ale no niestety nie posiadam go. Więc mamy strażnika, zwykłego, złotego, no i oczywiście tego z 2018, którego niestety nie mam. Gdybym kupił tego złotego, prawdopodobnie miałbym za to jakąś nagrodę szmaragdową. Jeszcze przed aktualizacją, ale niestety nie udało mi. Maskot Daryl. Zwykły Daryl. Dumpling Daryl. Mamy też Bill Penkę, no i zwykłą Penkę. Tutaj mamy też Karlixa Kapitańskiego, zwykłego, Road Rage'a, Hog Ridera i Leonarda. Do Jackie mam pięknego, patrzcie, Breakdance Style. Powinienem coś takiego zrobić, breakdance meme, ale nie wiem. Zwykła i konstruktorka. Tutaj mamy piperkę. Kurde, jak wiercą za oknem, dobra, mamy zwykłą. Mamy też taką, no i też kawalerkę. Ja ją kupowałem, jedynie z halloweenowych tylko brakuje mi sielkę wiedźmą. No ale no ta też mi się podoba. I gdyby jeszcze miała atak, to byłoby fajnie, a w tym czasie to też jest fajna. Jedynie co mi się podoba, te róże obok koka, ta czaszka, no i ta spódnica.
Do Pamki nic nie mam, bo nie lubię wakacyjnej Pamki. Mam też DJ-a, zwykłego, jurajskiego.
Cool cat. Be free!
Mam też tą Lady Bugową, tak zwaną Retro Nani. Mam Mortisa takiego, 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 takiego. Widzicie się, czemu mam taką rangę? Otóż trzeba dobrze grać. Ach, kiedyś postanawiam wbijać te 750. Nie będzie easy. Dobra, do Tary mam taką tarę, taką tarę, taką tarę. Takiego Gina mam. Takiego i takiego. To jest Maxina.
Turbo time! Let's go! Come on, zip zip!
Proszę bardzo. Pan Piplap. Och, tego przypadkowo kupiłem, tego. No to jest. Nie no, brzydki jest, nie podoba mi się. Kto uważa, że jest brzydki, zostawia łapkę w górę. Dlatego mi się nie podoba ten chłop. Ale nie będę go więcej, kurde, pokazywać. Dobra, mamy Spikusia maskowego. Zwykłego i Sakura. Jak wam się podoba, to odchodźcie z tego kanału. Ale dla mnie to mi się nie podoba. Dobra, do Crowa mamy Phoenixa, zwykłego i białego. Pamiętajcie, zostawcie suba. Tylko dla tych, jeżeli... Zostawcie suba, jeżeli nie lubicie Sprouta. Może coś takiego. Do Leona mam takiego, mam też takiego. Oraz oczywiście kupionego. Wcześniej miałem takiego tylko jednego do Leona. No ale sobie tego kupowałem, niestety nie testowałem go jeszcze. No ale po prostu go trajowałem i mi się podoba, więc tak słabiutko, bo nie ma niczego ciekawego. Dobra. Do Sandy mam takiego fajnego, dlatego dzięki niego zmieniłem nick.
Nap time. Sandstorm!
Też takiego i sennego.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Mam też tego Gale'a, mam też takiego Surga, no i oczywiście nie mam nic do Colette.
Don't touch my scrapbook!
Jedynie do kogo mi brakuje, to do Bibi, do Róży, no i do Pamki ze skinów. Więc jeżeli na przykład wyjdzie do Bibi ta zombie Bibi, to ją raczej kupię.
Tough as nails, hard as a rock.
Heroiczną kiedyś też chciałem kupić, ale no za bardzo mi przypominała Dead by Daylight, szczególnie jeżeli chodzi o to. No ale tak można po prostu powiedzieć, że najlepiej, żebym odebrał te wszystkie. Teraz na sam koniec chyba zagramy sobie meczyk jakimś moim ulubionym skinem. Nie, nie Sandiakiem, ale raczej pogramy sobie... Muszę się pospieszyć, bo mi kończy się czas powoli. Tak dawno nie grałem. Sproutem? Nie, nie Sproutem. Kurde, ja nie wiem, kogo wybrać. Dobra, to sobie...
Beautiful.
Może Beatki też nie. Dobra, na nie. Ponieważ, moi drodzy, jak wiecie, ale przed odcinkiem jeszcze zagrałem sobie meczek, więc pogramy, żeby było równe 10 minut, bo czy to wiecie, unlike, no i tyle.
Po prostu wiecie, szczególnie i po prostu czasami nie lubię skinów, które są przesadnie. Dlatego czasami, no, ponieważ wiecie, chodzę sobie, no co się cię ma, moi drodzy, lenić i stać i sobie leżeć. Wstałem, moi drodzy. Wszyscy też w szkole. Mniejsze są wyświetlenia, więc proszę was, zostawijcie tam jakieś 10 wyświetleń, bo dzięki temu może YouTube będzie bardziej promować. Każdy lubi moje filmiki. To niestety są dosyć głupie, że po prostu wymyślam jakieś złe rzeczy. Ja po prostu chodzę sobie, kurde. Więc po prostu szczególnie no chodzę sobie, żeby po prostu się nie lenić, moi drodzy, przy graniu. No bo niestety może mi to trochę zaszkodzić, jak śpię. Dlatego czasami nagrywając sobie chodzę, żeby tak było. Jak widzicie, no dobra, mamy czwarte miejsce. Ciekawe, do ilu nam się dziś uda dojść. Widzicie, moi drodzy, ostatnio biłem Sandiaka, jakiś większy materiał był fajny. Dobra. To, moi drodzy, nie wiem, kiedy będę miał szansę zostać o niej wrócić, ale będę chciał jakoś się dowiedzieć. Bo niestety, moi drodzy, ale ostatnio po prostu zacząłem mniej grać w Brawl Starsa, ponieważ ja gram więcej rano, więc się dziś obudziłem tylko o 7. No i tyle. Dobra, puścimy sobie. I proszę bardzo, uderzymy sobie tą Emilię. Dobra. To jest, daj, mi się Bibi będziemy mieli. Gdzie ona jest? Dobra. Oj, chyba nie mam szans. Chociaż? Kurw mać! Zdążyłam mi zajebać. Dobra. To słownictwo, ale nie mówcie swoim rodzicom. Moi drodzy, no ale niestety się nie udało. Myślałem, że chociaż jak puszczę tego Pepa, to mi się uda ją odepchnąć albo zabić, więc niestety no nie udało mi się. Jak wiecie, będę teraz próbować zdobyć jeszcze Star Power do Rose 1 i do Colette i później po prostu będę maksować moją ostatnią postać. Więc trzymajcie się, no i jak powiedziała Bibi, nie tak. Sayonara. Więc moi drodzy, trzymajcie się.
So tired.
Pa!